Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Nie było trochę tutaj nic, nie działo się przez kilka dni, ale wracam, no bo jak widzicie, tu jest ściana, więc to oznacza, że Patryk się przeprowadził. No też byłem na wyjeździe, więc trochę było zamieszania, więc dlatego no nie było tych filmików regularnie przez jakiś czas, ale już wracam na spokojnie. No i dzisiaj standardowo będziemy próbować pobić czas najszybszego kierowcy z kwalifikacji Lando Norrisa 1:40, muszę zobaczyć w telefonie. 1:40 562 to już jest naprawdę taki niski czas jak na tor Spa. Przecież rekord tego toru to była minuta 41 300 ustanowiony przez Hamiltona w 2020 roku, kiedy były te takie najszybsze bolidy. No teraz są już szybsze. No, także naprawdę tutaj jest sporo zysku i zobaczymy, czy jestem w stanie w ogóle zejść na 1:40, 1:40, no nie wiem, zobaczymy, także lecimy. No to dobrze, jesteśmy na torze Spa-Francorchamps, kamerka, kierownica, odpalamy silnik, silnik odpalony i antisol włączony. Jest dokładnie teraz 12:04 u mnie, więc do 12:34. Tutaj jeszcze trzeba włączyć dźwięk silnika, bo z tej kamery jest dźwięk silnika inny. Tutaj trzeba dać external i teraz wszystko powinno być ok. Także tor Spa-Francorchamps, najdłuższy tor w kalendarzu Formuły 1. Oczywiście bolid VRC Formula Alfa, tor ten wbudowany w grę, ale ze zmianami na sezon 2025. Oczywiście link do tego toru i do tych wszystkich zmian znajdziecie w opisie tego materiału. Tutaj oczywiście będziemy jeździć z niższym dociskiem. Ja zawsze na początku wyjeżdżam na takie okrążenia zapoznawcze na kompletnie domyślnych ustawieniach, nawet jeśli chodzi o paliwo. Jak widzicie, tam jest 48 litrów. Żeby potem porównać, jaka będzie różnica prędkości. Oczywiście mógłbym od razu już wejść na wingi, na taki setup na Spa, ale stwierdziłem, że zawsze wolę te pierwsze 5 minut, czy tam 10, pojeździć na takim domyślnym ustawieniu i zobaczyć tą różnicę. Dobra, będziemy rozpoczynać pierwsze okrążenie. Tutaj na torze Spa. Najlepiej jechać tutaj do prawej strony, żeby sobie zmaksymalizować wyjście na prostą startową. Tutaj no nie wyszło to idealnie, bo doszło do uślizgu, ale trzeba tutaj bardzo szeroko, żeby mieć jak największą prędkość na wniesieniu, na rozpoczęcie okrążenia. Pierwszy zakręt przejechany, oczywiście daleko od ideału, jeśli chodzi o prędkość.
No ale dobra, zobaczymy, ile będziemy tracić do Lando Norrisa po tym pierwszym okrążeniu. Eau Rouge, Raidillon. Tutaj no tylko 280 czy tam nawet 270 km na godzinę było na szczycie, więc no setup tutaj musi być niższy docisk, tylko 320 kilka na prostej. Oj, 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 doszło do uślizgu tylnej osi. Trzeba uważać, no ta fizyka jazdy w tej modyfikacji VRC Alpha jest dosyć specyficzna, trudna oczywiście. Jak się wchodzi w zakręty, to trzeba uważać z tylną osią. Trzeba wtedy leciutko albo wejść na gaz, albo trzeba dobrze kontrolować hamulec, żeby wybalansować bolid, bo jak się spuści nogę z hamulca i nic się nie zrobi, to wtedy no, tył jest bardzo niestabilny. Pouhon przejechaliśmy, czyli ten podwójny lewy na pełnym gazie, no bo to są ustawienia takie bardziej na takie tory, gdzie jest wyższy docisk. Nie wiem, gdzie na przykład, no co, teraz już nie ma takich torów w sumie. Nie mogę sobie przypomnieć, jaki jest tor taki z średnim, wysokim dociskiem. No Węgry, ale tam na Węgrzech jest duży docisk, jest jeszcze większy, taki bardziej pod Monako. Więc na razie <laughs> nic mi nie przychodzi do głowy. Teraz będziemy kończyć okrążenie. Blanchimont na pełnym gazie oczywiście. No, nawet z najniższymi skrzydłami to jest do zrobienia. Mocne hamowanie do szykany, gdzie Hamilton tutaj stracił kontrolę nad tylną osią w kwalifikacjach do sprintu. No bardzo średnie okrążenie i zobaczcie, to jest czas 1:49.800. No ale tak jak wspominałem, tu zaraz jak włożymy seta, to powinna być ogromna różnica, szczególnie na tym torze, no bo to jest najdłuższy tor w kalendarzu. Tu jeździ się z niskim dociskiem, więc ta różnica na okrążeniu jest jeszcze większa niż na innych obiektach. Więc w sumie te 9 sekund, powiem wam szczerze, to wcale nie jest jakiś zły rezultat jak na początek z takimi ustawieniami. I tutaj już się poprawiamy, tutaj pamiętam, że tam tylna oś mi uciekła na poprzednim kółku. No i też tutaj próbowała mi uciec, ale już lepiej to wyszło. O, tutaj na tarkę trochę najechałem, więc no dosyć niestabilnie. Teraz zakręt Rivage, nawrót długi w dół i zakręt, który nie ma nazwy, może już ma, ale z tego co pamiętam zawsze nie miał ten zakręt nazwy. Teraz dojeżdżamy do Pouhon. Bez problemu, na pełnym gazie. Oj, tutaj poza limitami toru. Dobra, teraz dojeżdżamy do Fagnes Chicane. Bardzo przyjemna sekwencja zakrętów prawo, lewo. To jak masz duży docisk, a jak W11 tam miało sporo docisku, to jeszcze przed zakrętem na pełnym gazie wchodziło w ten drugi wierzchołek. To jest naprawdę, to była magia. No i wyjeżdżamy ze Stavelot.
Rozpoczynamy trzeci sektor. Tutaj już tylko prosta, tak naprawdę połączona z szybkimi łukami na pełnym gazie. Sekunda poprawy, więc jedziemy po 1:48. No i nie ma co czekać, trzeba już zjeżdżać do garażu i wczytywać set pod Spa. Wyjeżdżamy na prostą startową. Jest tylko 90 poprawy, 1:48 937, więc tracę ponad 8 sekund do czasu Lando Norrisa, więc wracamy do garażu, dajmy sobie pits. No i tak, po pierwsze, tam chyba C4 były grane, z tego co pamiętam. C4, C2, chyba coś takiego, że był przeskok, na pewno tam było o 2 stopnie. Była C4 chyba, C2 i C1, coś takiego, ale były C4. Więc fuel. Tutaj zmniejszamy na... Dobra, na razie na 3 okrążenia. Potem zmniejszymy na 2, no bo raczej będziemy robić jednego lapa. Electronic Strat 1. No i tak, to jest chyba najważniejsze, czyli downforce. Medium downforce, dajemy sobie, no nie low downforce, chociaż spróbujemy low downforce. Low mid downforce na razie, czyli tu jest napisane low to medium downforce for tracks like Spa and Silverstone, ale jest też jeszcze low downforce i też jest napisane, że też na Spa low downforce może oddać. Na razie spróbujemy sobie low mid downforce. No i tutaj mode quali. No i podczas okrążenia oczywiście będę używał przycisku overtake, żeby wykorzystać dobrze baterię. No to zobaczmy różnicę. Ile się poprawimy, ile zyskamy. Liczę tak na przynajmniej 4 sekundy. Rozpoczynamy okrążenie. Tu jeszcze mogę później zahamować. Jeszcze nie czuję się pewnie z hamowaniem. Dobra, użyjemy trochę overtake'a. No, overtake mi coś nie działa. Okej. Zaraz trzeba będzie to naprawić. Tu dostałem boosta teraz. No, ale to mapa silnika jest tak ustawiona, więc będę musiał tutaj coś pozmieniać, bo overtake coś mi tutaj nie działa. Dobra, dojeżdżamy do Les Combes. Znacznie lepiej. Rivage. Zakręt bez nazwy. Oj, tutaj niepotrzebnie na trawę najechałem. No dużo mam baterii, bo overtake mi tutaj nie działa. Coś się nie przybindował przycisk. Więc w najgorszym wypadku będę musiał wyjść i wejść.
Dobra. Prawie 2 sekundy poprawy. Spodziewałem się trochę lepiej. Ja wiadomo, jakbym trochę więcej tej baterii, no ale to byłoby tak z 3 chyba. Tak mi się wydaje. Teraz tutaj zyskujemy na prostej. 1:46 680. 6 sekund, kuźwa. <laughs> To jest dużo, to jest dużo. Dobra, muszę ogarnąć ten przycisk overtake, bo on tutaj mi nie działa. Dobra, wszystko ogarnięte, więc teraz powinno być jeszcze szybciej na prostych. Przycisk overtake działa. Już zyskujemy tutaj. A i za wcześnie jeszcze tutaj do pierwszego zakrętu. No ale jest zysk, dobra. I teraz boosta włączamy. Zobaczcie, jaki zysk! Tutaj teraz oróż. Może jeszcze włączę tego boosta, ale nie chcę wiecie, wszystkiego zużyć, żeby mieć na resztę okrążenia. Już jest prawie sekunda na minusie. Lecomp. <laughs> Ale 6 sekund to my chyba nie zyskamy. Rivage, no znacznie później można hamować. Dobra, teraz boosta użyjemy. Zobaczcie, coś się dzieje. Płon. A, nie zaliczamy tego, proszę państwa. Dobra, mam dużo jeszcze baterii na ten trzeci sektor, gdzie jest dużo jazdy z gazem wciśniętym w podłogę. Kończymy drugi sektor i teraz odpalamy boosta. I lecimy. Adam Małysz, proszę państwa. Lecimy. Może nawet 3 sekundy się uda. Ja pierdzielę, jaki zysk. 320 na prostej. Tutaj. Bez DRS-u. Za późno, za późno, za późno, za późno, za późno się Patryk przyzwyczaił do niższego docisku. Albo do mniejszej prędkości, raczej do większego docisku. 1:44 176. 3,5 sekundy mi brakuje. To jest dużo, ale to jest długi tor. Słuchajcie. Spróbujmy. Bo to... I tam jest powiedziane, że ten low downforce może oddać. Zobaczmy low downforce. I dużo straciłem w szykanie. Ale kurde, 3,5 sekundy. Ciężka rzecz. I 12:21. Mam jeszcze 14 minut, 13. Dobra, dajmy do 12:35.
Jeśli będzie ciężko, to jeszcze może znajdę gdzieś seta. W międzyczasie uda mi się znaleźć jakiegoś seta. I zobaczymy, czy się zbliżymy. Ale na razie jeszcze trochę tracimy czasu. Zobaczę, bo ten low downforce to pamiętam, jak spróbowałem na Silverstone, to tam nie oddało. Tam nie oddało. Tu może być ciężko z tym low downforce. No to już czuć, że jest mniejsza przyczepność. Znaczy jest duży przeskok. Półon to tym razem na pełnym gazie nie przejdziemy. Jak będziemy tutaj na buście jechać, tutaj trzeba będzie z lekkim odpuszczeniem przejechać. Dobra. No to lecimy. Jazda. Trochę za mocno zahamowałem. Aj, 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 potraciłem. Na wejściu i na wyjściu. Tył się zblokował, przód się zblokował, wszystko się zblokowało. Dobra, ale patrzcie, jaki zysk, co tu się dzieje? Odpuszczamy już baterię. No dużo zyskamy w pierwszym sektorze, ale trochę będziemy tracić w drugim. Za wcześnie. O Jezus Maria, ten tył jest tak niestabilny na wejściach, jest okropny, jest okropny po prostu. Dam sobie większy balans hamulców. No to kolejna próba. Jazda. No i znowu to blokowanie. Ale lepsze wyjście przynajmniej. Zobaczcie, jaki zysk. Ale czuć ten niższy docisk nawet w Eau Rouge. Tutaj zyskujemy. Dużo. No i teraz nie stracić kontroli nad tyłem. No czuć utratę. Dobra. Tutaj w Pouhon trzeba odpuścić. No, tracimy w tym drugim sektorze. Ale zyskamy w trzecim. Dobra, teraz będzie zysk. Low downforce, jeszcze w szykanie dużo powinniśmy zyskać, jak dobrze wyhamuje. Come on.
Trochę myślałem, że więcej. Kurde, na 42,8. No nie ma szans, widzowie, no nie ma szans. No nie ma szans, za szybkie są te bolidy teraz. To jest też VRC Alpha z 2024, nie? Więc nie wiem, czy zrobili już VRC na 2.25 bolid. No bo jadę tym z 2.24, no to tam wiecie, no troszeczkę to jest wolniejsza konstrukcja. Wiadomo, no nie da się tak miarodajnie tutaj takiego bolidu stworzyć, no ale jest jak jest. Dobra, szybko może znajdę jakiegoś seta i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie się zbliżyć. Dobrze, widzowie, znalazłem jakiegoś seta z neta. Podobno gościu zrobił 1.40.674. Zobaczmy tylko, jakie tu są opony. Właśnie, Piorani US C5. No nie, C4. No mam nadzieję, że gościu jest nie jakimś kotem, że da się go, że tak powiem, ten czas jeszcze bardziej poprawić. No zobaczmy, jak będzie na tym secie. Strat 1, low downforce, tutaj kity widzę 3. No wiecie, ja tak naprawdę tutaj już w tych ustawieniach, jak jakiś differential, driver presets i takie jakieś kurde targety, to ja tutaj się gubię totalnie. Mod 1 recharge, ok, no to jest bardziej chyba na wyjazdowe. No dobra, zobaczmy. Daję sobie, jest już 12:31, no poświęciłem ten czas na szukanie seta, więc daję sobie takie dwa okrążenia, żeby tutaj postarać się zbliżyć do tego czasu. Zobaczmy, jaka będzie różnica na tym setupie. No to dobra, pierwsza próba na nowym ustawieniu. Let's go. No teraz mam problemy z tym pierwszym zakrętem. No ale kurde, jaki zysk! Więc na razie jest ok. 0,25 na minusie. Prawie 350. Okej. Okej.
Ajajajaj, wierzchołki pominięte. No końcówka drugiego sektora pozostawia wiele do życzenia, ale zysk jest zacny. I like what I see. Tylko że trochę baterii poszło. Muszę ją trochę oszczędzić. Chociaż nie no, powinno starczyć. Nie no, kurde, znowu to samo, no. Jezus Maria. Daj pan spokój w ogóle. Zapominam o tej szykanie, no ale 80 było na minusie. To pod 1,41, no ale no widzicie, no to dalej jest za mało. Dobra, ostatnia próba. No przestrzeliłem ten punkt hamowania, ale takie 1,41,9 to tam by było do zrobienia. No to dobra. Lecimy. Aj kurde, za mało mam baterii. Może być z tym średnio. No ładnie pierwszy zakręt. No trochę. Muszę uważać z tą baterią, oszczędzić ją trochę w drugim sektorze. No tutaj coś tracę na prostej. Dobra, widzowie. Zaliczcie mi to. Już trudno. No i tu mi baterii nie styknie. Troszeczkę szybciej niż tam, ale no to już bateria mi się wyłącza. No i teraz dohamować dobrze. Trochę za wcześnie, zachowawczo. No dobrze, no kończmy to na tym 1:42.0. Półtorej sekundy straty. No nie spodziewałem się, że aż tyle, chociaż to jest długi tor. No i te różnice będą większe. No ostatnio te straty są, to znaczy cały czas przegrywam te wyzwania. No ale myślę, że to też no, jest wynik tego, że no ten bolid ta fizyka jazdy w tym bolidzie, no to jest ta z 2.24, więc no ciężko będzie pobić te czasy. I to jest naprawdę trudna fizyka do okiełznania. Potrzeba tak kilku godzin, myślę, żeby Zejść na 1.41, na pewno no poniżej 1.41 da się, no skoro gościu zrobił, ale to na C5. Także widzowie, kończymy challenge z największą stratą na razie w tym sezonie. No ale dobra, może tam wypuścili tą VRC na 2.25, zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym materiale, bo już teraz wracam, widzowie. Już to już nie będzie tak, że sobie jakieś tam 7 dni wolnego wezmę. Trzymajcie się, cześć!